Małopolskie.
Razem ze mną krynicki biznesmen Stanisław Cechini, witam serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
E, Temat pijalni tutaj na Forum Ekonomicznym odbija się bardzo głośnym echem, ale bardzo pozytywnie. I warto zdradzić naszym telewidzom, że pan jest głównym inwestorem i głównym wykonawcą właśnie w pijalni tutaj w Krynicy i mamy nadzieję, że za rok Forum Ekonomiczne znowu zagości do pijalni.
Tak, jesteśmy głównym wykonawcą firma Cechini, czyli dwóch braci Stanisław Józef Cechini. Na, jesteśmy na etapie, tą budowę akurat prowadzi Józef brat, jesteśmy na etapie pokrycia dachowego, montażu ślusarki aluminiowej i w przyszłym roku o tej porze będziemy już kończyć też forum krynickie.
Czyli na pewno już możemy zapowiedzieć telewidzom, co będzie głównym tematem przyszłorocznego forum. Panele dyskusyjne, wiele, wiele, bardzo wiele paneli zróżnicowanych. Forum w Krynicy jest miejscem, gdzie spotyka się świat biznesu ze światem polityki. Czy te panele były owocne?
Panele były bardzo owocne, bardzo pouczające i w sferze biznesu, i prowadzenia firm, i, i polityki, i bardzo dużo poznało się, spotkało, rozmawiało się dużo, z dużo ludzi, czy polityków, biznesmenów, bankierów, no i cały świat, świat show, biznesu, nie show biznesu.
Bez show, jak najbardziej. dwudzieste trzecie Forum Ekonomiczne to wielka promocja dla miasta, dla okolicy, dla pana jako biznesmena, tutaj właśnie lokalnego, ale i nie tylko. To także chyba okazja i na impuls.
Tak, to jest bardzo duża też okazja, tym bardziej, że znak tutaj firmowy jest jednak jak w rozmowie rozpoznawalny już praktycznie i w Krakowie, i w Warszawie, w całym kraju poprzez i produkcję wód mineralnych naszej marki Cechini, także jest to, jest to wartość dodana i dla przedsiębiorstwa, i dla regionu.
Czyli pan bardzo pozytywnie ocenia dwudzieste trzecie Forum Ekonomiczne.
Tak, bardzo pozytywnie, tym bardziej jestem, byłem uczestnikiem też kilku forum, ale to forum chyba ma najwięcej polityków, ma najwięcej ludzi z biznesu, tych, jak to mówią, pierwszych stron gazet.
Zdecydowanie tak. No i myślę, że mimo tego, że są to osoby rozpoznawalne, osoby ważne, to wcale jakby takiej atmosfery nadętości nie czuć tutaj.
Nie, nie ma właśnie, się czuję taką, taką atmosferę przyjaźni, takiego, takiego, takiej swobody i, i bardzo chętnie, jeśli się podejdzie do jakąś chciałby rozmowę się przeprowadzić, to bardzo chętnie nawiązują kontakt. Także jest taka, taka naprawdę no, luźna, luźna atmosfera.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.